Hej, ja witam z powrotem, a dzisiaj robimy picrew. O matko kochana. Dobra, czym jest tak w zasadzie picrew? Picrew to jest coś na zasadzie gierki typu ubieranki z dwa tysiące dziesiątych lat, w które grało się na świetlicy szkolnej, gdzie możesz ubrać swoją postać, że wybierasz sobie, jak ona wygląda, jakie ma włoski, jakie ma kolorki, jakie ma ubranka. To to jest mniej więcej to. Jest do tego cała strona internetowa, która nazywa się właśnie Picrew i w tym Picrew, bo podobno Picrew to się kaleczy tą nazwę, więc tak chyba nie będziemy mówić, ale jak mi się zdarzy, to z góry przepraszam. Więc tak zasadniczo ludzie robią mniej więcej takie image makery, czyli takie generatory obrazków, ponieważ... W sensie nie no, generatory obrazków brzmi źle. To brzmi bardzo źle w kontekście niektórych rzeczy, ale zasadniczo to wszystko są rysunki stworzone przez ludzi, czyli tak jak mamy powiedzmy VTuberów, że nos, oczy, włosy, to jest wszystko na oddzielnych warstwach, prawda? Więc my jako twórcy picrew robimy sobie właśnie takie oddzielne warstwy z powiedzmy nosami, z buziami, z uszami, z grzywkami, włosami tymi z tyłu, ponieważ tak, to są dwie oddzielne części w tym, z kolczykami, z różnymi koszulkami, więc to wszystko rysujemy sami, robimy temu różne kolory sami w programie, a potem uploadujemy to na stronkę, tylko że no to nie jest takie proste, ponieważ jak zdajecie sobie z tego sprawę, po pierwsze, dobry picrew powinien, poza faktem, że powinien być dobrze narysowany, powinien mieć wiele opcji i z jednej strony są to opcje typu kolorystyczne, czyli powiedzmy jedne oczy mają dwadzieścia kolorów, z których możesz sobie wybierać, który ci się najbardziej podoba. I niektóre z tych części, u mnie przynajmniej, mają tych kolorów powiedzmy po osiemnaście, po dwadzieścia jeden, po dwadzieścia dwa. Niektóre mają tylko po jeden albo po trzy, no bo szanujmy się, ja nie mam takiej mocy przerobowej, żeby mimo wszystko wyprodukować coś jakby niesamowitego w nie wiadomo ile czasu, więc to, że widzicie w tytule, że ten picrew został zrobiony w dwadzieścia cztery godziny, tak naprawdę został zrobiony w mniej niż dwadzieścia cztery godziny, ale myślę, że to było tak mniej więcej około ile mi to zajęło. Może będzie to bliżej osiemnastu godzin, bardzo mi przepraszam za ten clickbait, ale w pewnym momencie, o czym powiem później, po prostu przestałam nagrywać mój ekran, więc nie wiem, ile mi to tak naprawdę godzin zajęło. Więc dla, dla pewnego, dla pewnej ciągłości zrobimy tak, że zajęło mi to faktycznie dwadzieścia cztery godziny. Moja odpowiedź: nigdy więcej. Um, mój Boże. Po pierwsze, mój pierwszy błąd.
To było robienie tego jako picrew z widoku trzy czwarte, a nie z widoku na wprost. W widoku na wprost byłoby o tyle prościej, że mogłabym użyć po prostu osi symetrii i to wyglądałoby dobrze, albo przynajmniej prawie dobrze. Okay? To wyglądałoby prawie akceptowalnie. Tam pewnie jakieś tam tęczówki, źrenice, trzeba byłoby to robić bez symetrii, fryzury zresztą też, ale wiecie, no matko kochana. Kto mnie podkusił, żeby zrobić to picrew? Nie mam bladego pojęcia. Kto mnie podkusił, żeby to picrew było mimo wszystko faktycznie trzy czwarte? Pewnie moja głupota. Więc tak naprawdę ja sobie skakałam pomiędzy kategoriami, więc w jednym momencie mogłam robić bazę, w innym momencie mogłam cieniować tą bazę, w trzecim momencie mogłam robić tło, a w innym mogłam sobie robić oczy, więc powiem tak. Żeby nie było, ja już tak naprawdę zrobiłam to picrew, teraz jest takie playtesting moment, ponieważ raz trzeba zobaczyć, czy ten picrew faktycznie działa, czy elementy działają. Co zauważyłam, to jeżeli włączałam możliwość skalowania elementów, to one nagle stawały się cztery razy mniejsze. Nie wiem, czy to jest błąd z mojej strony, czy to jest błąd ze strony strony, więc nie wiem. Ogólnie mogłabym potem zrobić jakiś tutorial, jak używać stronki picrew, jak używać picrew Creator, ponieważ w to nie będziemy się głęboko dość zagłębiać, ale myślę, że mogę Wam mniej więcej powiedzieć, jakie warstwy były potrzebne do zrobienia tego picrew i będziemy lecieć sobie kategoriami po kolei, które po prostu są zrobione, że tak to ujmę, które faktycznie mimo wszystko macie po kolei te kategorie do wyboru, więc tak, zacznijmy od tego, że na pierwszym, e, powiem tak, ja nie mam bladego pojęcia, co tam się dzieje, to jest przyspieszone tyle razy, że ja straciłam rachubę, więc przepraszam. Poza tym niektórych rzeczy nie nagrałam, więc, więc to też jest pewien problem. Więc pierwszą z kategorii są bazy. Bazy zostały zrobione mniej więcej tak, że no, przepraszam bardzo, ale są tylko dwie. Jedna jest taka bardziej szczupła twarz, jedna jest bardziej taka trochę kwadratowata twarz. Więc w tej kwestii bym powiedziała, że jest całkiem tak akceptowalnie chyba, nie wiem. Ogólnie wszystkie te bazy mają aktualnie na moment nagrywania osiemnaście kolorów, więc tak. Więc lecąc dalej, skoro mamy dwie, sorry, tylko dwie bazy, to co mamy dalej? Mamy dalej uszy. Uszy mają ogólnie tą samą ilość kolorów co bazy, więc wiecie, mamy jako bazę mamy głowę i ramiona, a dalej mamy uszy są zupełnie oddzielne. Więc mamy pięć typów uszu, jedne są takie no, no zwykłe z tą częścią, która jest tutaj, która jest przytwierdzona, tak jak moje ucho, wiecie, no do reszty twarzy. Mamy również drugą wersję, która jest zasadniczo tym samym uchem, tylko ten kawałek jest niedoczepiony do reszty twarzy, jest odczepiony. Dalej mamy wersję taką bardziej zaostrzoną, dalej będziemy mieć wersję taką bardziej elfią, jak również będziemy mieć taką bardziej krowią wersję, więc mamy całkiem sporo różnych wariantów. Ogólnie mają tą samą ilość kolorów co skóra, więc myślę, że to jest całkiem okej. Dalej mamy włosy. Włosy były dla mnie dość ciężkie, ponieważ musiałam je rozdzielać na nawet trzy różne elementy. Mamy grzywki, więc mamy coś, czego ja nie mam, ale zasadniczo tą część włosów, która jest tutaj, tu, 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 tu. Dalej będziemy mieć włosy mid hair, czyli te, które są tak jakby na całej głowie, które są zasłaniane przez uszy i są jednocześnie zasłaniane przez grzywkę. Czyli powiedzmy w moich włosach to byłaby wciąż grzywka, chyba że byłoby to coś takiego, wtedy to już byłoby mid hair. To ciężko się tłumaczy, ale ogólnie jakbyście, wiecie, pobawili się trochę tym moim picrew, to byście mniej więcej załapali, o co chodzi, mam nadzieję. <laughs> Dodatkowo, jeżeli o włosy chodzi, włosy w pierwszej tej iteracji, nie wiem, czy ja będę dodawać jeszcze kolory, czy nie, ale w pierwszej iteracji włosy mają dwadzieścia jeden kolorów. Problem pojawił się wtedy, kiedy okazało się, że limit kolorów do jednego itemka, do jednego obiektu to osiemnaście, <laughs> więc dlatego na skórze było idealnie, nic się nie powtarzało, nic się nie dublowało. Natomiast we włosach i w oczach i w wielu innych elementach będziemy mieć taki problem, że będziemy mieć duble, że tak to ujmę, więc biały element będzie miał wszystkie osiemnaście możliwych swatchy zapełnione tak, żeby ten kolor swatcha faktycznie korespondował z obiektem, który wam się tutaj wyświetli. Dalej niestety pojawił się drugi element, który jest duplikatem pierwszego, ale on ma te swatche, które nie zmieściły się w tych pierwszych osiemnastu, więc dla włosów będą to trzy swatche, które niestety nie mogą już korespondować kolory, kolorystycznie, po prostu są te pierwsze trzy, a reszta jest pusta, przykro mi. Więc to jest mniej więcej sposób, w jaki obeszłam picrew i jego ograniczenia dotyczące kolorów. Nie jest to może najlepszy sposób, ale to jest chyba najlepszy sposób, do którego doszłam dość szybko. Więc dalej jadąc mamy właśnie te mid hair i mamy back hair. Back hair są kompletnie za całą tą bazą, za całą głową, więc to są te włosy z tyłu. Ogólnie z włosami miałam największy problem. Dalej z włosami mamy takie sterczące po prostu side hairy, czyli coś, co byłoby normalnie w tym miejscu, o tutaj. Więc to te same zasady. Następnie mamy antenki. Antenki to są te takie sterczące tegesy, które są zazwyczaj w anime, więc to również żeśmy zrobili. Ile tego jest od groma? Tyle wam. Jest tego masa. Dalej mamy detale skóry i to jest pierwsza z kategorii, która ma swój duplikat. Część właśnie z tych kategorii ma swój jeden, a nawet dwa duplikaty czasami, ponieważ czasami chcesz mieć i pieprzyki, i piegi. Czasami chcesz mieć i bliznę, i bielactwo. Czasami chcesz mieć po prostu bardzo dużo zmarszczek. Więc takie mniej więcej są podkategorie w detalach skóry. Zrobiliśmy piegi, zrobiliśmy pieprzyki, zrobiliśmy blizny, zrobiliśmy bielactwo i zrobiliśmy zmarszczki. Dużo ogólnie roboty z tym jest. Jakby ja jednocześnie polecam i nie polecam. Dalej mamy blusz i blusz jest dość taki, wiecie, wiemy o co chodzi. I on również ma swój duplikat, więc jest blusz i jest blusz dwa, żebyście mogli mieć mega blusz. Hihi. Dalej mamy brwi. Brwi były dość proste, ponieważ one mają tylko jeden swatch, za co przepraszam tak troszeczkę, ale, ale możecie nie mieć w ogóle brwi, więc to też jest wasz wybór. Możecie je kompletnie zgolić waszej postaci, którą robicie w tym picrew. Dalej mamy oczka. Oczka, no, też są niestety podzielone na oko i na oko duplikat, który ma pozostałe swatche, które nie zmieściły się w pierwszym, w pierwszej wersji. Część z tych ocz, oczu, cztery ogólnie itemki w tych swatchach mają tylko jeden swatch, bo, bo są zamknięte, więc nie było potrzeby robić więcej. W zasadzie pięć, ok, pięć. Ma tylko jeden swatch, bo są zamknięte albo są to oczy Saitamy. Dalej mamy zarost. Zarost stwierdziłam, że zrobimy tylko jeden, nie zrobimy tam duplikatu, sorry. Dalej mamy buzie. Buzie są ogólnie fajne. Problem w tym, że potem dorabiałam trzy dodatkowe buzie i one niestety, ale no nie nagrałam ich, więc tutaj przepraszam. Dalej są noski. Noski mają po jeden swatch, ale jest ich całkiem sporo, tak mi się wydaje. Dalej mamy naszyjniki. I ogólnie z naszyjnikami jest taki problem, że część z nich ma jeden swatch, część z nich ma dwa swatche, a część z nich ma trzy, więc część po prostu nie jest tych swatchy wypełniona i to jest troszeczkę moja wina, wiem o tym, przepraszam. Ale to było tak dużo <laughs> rzeczy do zrobienia, matko kochana. Dalej mamy piercing. Piercing ma swoją kopię pierwszą i kopię drugą, a przynajmniej wydaje mi się, że uda mi się to update'ować, żeby miał kopię, żeby faktycznie były trzy części piercingu. Mam nadzieję, że mi się to uda. I piercing ma trzy kolorki, jest dość prosto. I dalej mamy, zbliżamy się tak troszeczkę bardziej do końca, ponieważ mamy koszulki i zostały im zrobione, nie wiem, tam dziewięć swatchy chyba, albo osiem. Wydaje mi się, że mają osiem swatchy koszulki. Tak samo jak te kamizelki. I kamizelki są po to, żeby narzucić je na koszulkę, żeby było trochę layering, moi drodzy. Dalej mamy znowu taki duplikat, ponieważ mamy uszka i mamy uszka dwa. I to są nie uszy, te takie tutaj, tylko te takie kocie uszy, psie uszy, rogi, jakieś aureolki czy coś w ten deseń, żebyście mogli robić sobie specjalne postacie. Więc to jest takie dość um, specjalne, bym powiedziała. Dalej możecie sobie wybrać tło, narysowałam kilka teł, a kilka z nich to są po prostu płaskie kolorki, dalej są jakieś kształty, które możecie sobie wybrać, żeby były za waszą postacią, żeby to było bardziej takie estetyk dla was. I na samym końcu mamy ostatnie dwie kategorie, które są, jedną z nich to jest taki overlay, żebyście mieli taką ciekawą teksturkę po prostu, powiedzmy, starego telewizora, czym będziecie mieć takie ziarno. I ostatnie to jest miejsce, w którym możecie wybrać, gdzie znajduje się mój watermark. Bardzo mi przykro, ale nie będziecie mieć takiej... Ja wam nie daję możliwości usunięcia go, przynajmniej tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że nie możecie usunąć tego watermarku, jeżeli się nie da, to bardzo dobrze, a jeżeli się da, to bardzo mi przykro, tak nie powinno być. Ogólnie możecie sobie używać tego picrew, przynajmniej ja tak to rozumiem, jeżeli coś źle zrozumiałam, to sorry, ale ma to, że tak to ujmę, pozwolenia, w zakresie jakich możecie używać tych, że tak to ujmę, obrazków. Są ogólnie cztery i ja je tutaj spróbuję omówić na podstawie tego, co zrozumiałam. Ale jest personal use, czyli takie coś, że no pokazuję sobie to sobie tylko i powiedzmy moim znajomym e, sobie wyślę raz i to tyle, albo pokażę, o patrz mama, jakie, jakie fajne zrobiłem. I to jest mniej więcej personal use, czyli nigdzie tego w sumie nie pokazujesz, tylko swojemu znajomemu takie hi hi haha, więc to możecie robić. Ale mamy non-commercial use, co również jest u mnie pozwolone z tym całym picrew. I to mniej więcej znaczy, że możecie sobie to ustawić powiedzmy jako zdjęcie profilowe na waszym YouTubie, Facebooku, Instagramie czy innym pierdu śmierdu. Możecie sobie tego używać, dopóki na tym nie zarabiacie. Możecie sobie używać tego w dowolnym miejscu tak naprawdę, bylebyście nie zarabiali na tym. Dalej mamy commercial use, co jest u mnie, no sorry, zabronione. I to jest mniej więcej używanie tego w ten sam sposób, co non-commercial, tylko że commercial. Więc powiedzmy, zaczynacie sprzedawać kubki z tym, co się wydarzyło w tym picrew, albo zaczynacie robić mniej więcej printy, albo coś w ten deseń. No to tego tutaj, no sorry, ale nie pozwalamy na to. Dalej mamy czwarte pozwolenie, czyli to jest processing i to jest dozwolone, czyli przynajmniej w moim picrew jest dozwolone, bo każde picrew może sobie ustawić różnie te pozwolenia, no nie? I processing to jest mniej więcej tak, że możecie to sobie wrzucić, w sensie ja wam pozwalam to wrzucić do innego programu, coś tam sobie pozmieniać, bo a tutaj kolorek był nie do końca taki, jak potrzebowałem, albo tutaj mogło, mogło to być mniejsze, to ja to sobie zeskaluję, albo tutaj coś sobie dorysuję, bo nie było powiedzmy takiego elementu do wyboru, więc to również jest very gites majonez. Więc to jest mniej więcej to, co chciałam tutaj zauważyć. Dalej, co jest bardzo ważne w picrew, to jest rozmiar płótna. I jak widzicie, tam na samej górze ekranu mam napisane picrew albo picrew Part dwa. Tam jest rozmiar płótna i to jest tysiąc na tysiąc i to jest jeden z moich największych błędów, bo przez to zmarnowałam co najmniej cztery godziny na eksporcie. Bo zaczęłam to eksportować właśnie w formacie tysiąc na tysiąc, ponieważ picrew ma tak naprawdę dwie opcje. Jedna z tych opcji to jest taka, by wasze picrew było w kształcie kwadratu, czyli ma orientację płótna jeden do jednego, czyli kwadrat, albo ma orientację dziewięć na szesnaście. I ktoś coś, nie wiem, czy ja to pominęłam, czy to jest mój problem, czy to jest mój błąd, czy to jest nie wiadomo co, ale problem polegał mniej więcej na tym, że supportowany format to sześćset na sześćset, a nie tysiąc na tysiąc. Więc dobra, okej, musiałam wszystko downsize'ować, wyeksportować jeszcze raz i próbować jeszcze raz. O matko kochana. Dodatkowo zrobiłam to źle, w sensie moje eksportowanie mogłoby być lepsze, ponieważ kiedy eksportujecie picrew, macie możliwość uploadowania tego wszystkiego naraz. Ale problem w tym, że uploadujecie wszystko w ramach jednego koloru, więc powiedzmy macie piętnaście włosów, więc uploadujecie wszystko naraz, ale tylko w różowym kolorze. Więc to nie tak, że o, ta fryzura w piętnastu kolorach, no nie, nie, to tak nie działa. I, i tutaj jest moment, w którym cierpiałam, musiałam to zrobić ręcznie. W większości przypadków to, co mogłam, to zrobiłam bulk upload, żeby było mi szybciej, ale mimo wszystko nie chciałam zmieniać nazw w większości plików, a tak naprawdę wszystkim plikom, więc to było, to była dla mnie droga przez mękę. Ten cały picrew to było ciężkie, to było trudne i to było męczące. Spędziłam nad tym tak naprawdę nie wiem ile, ponieważ oczywiście nie robiłam tego wszystkiego naraz. Robiłam to, wiecie, tak, robiłam to tak, wiecie, powolutku, a to dzisiaj coś zrobię, a dobra, to to jutro coś zrobię, a to na voice chacie trochę porysujemy, więc ja tak naprawdę zaczęłam to prawie miesiąc temu, więc na przestrzeni miesiąca rysowałam, uploadowałam, eksportowałam, importowałam, zmieniałam skalę obrazków, ponieważ coś zrobiłam źle i mi się pomyliło, pomieszało i zrobiłam to niepoprawnie, ponieważ uploadowałam to jako tysiąc na tysiąc, a nie sześćset na sześćset, więc był ból, tyle mogę powiedzieć. Więc co w związku z tym, co mogę pomóc sama sobie, co mogę poradzić? No teraz już nic, czas został stracony. Robię to praktycznie od miesiąca, więc nigdy więcej. To, jak ten picrew mnie wymęczył mentalnie, jest niesamowite i nikomu tego nie życzę. Ogólnie jeżeli zabieracie się za robienie tego picrew, powodzenia, moi drodzy. <laughs> Ja nie chcę nic mówić, ale podziwiam wszystkich, którzy faktycznie robią te picrew i one są takie mega rozbudowane i one są dopracowane. Mój Mój nie jest dopracowany, od razu mówię. Przez całe to gadanie widać, że ja tego nie dopracowałam i że byłam po prostu zmęczona robotą.
O mój Boże. A, no cóż, ale udało nam się zrobić wystarczająco dużo, by mieć z tego content. Ej, bo ja nie chcę nic mówić, ale nagrałam przynajmniej dwanaście godzin tego, z czego w większości i tak nie nagrywałam, ponieważ całe to downsize'owanie, eksportowanie tego, a potem importowanie tego do picrew było tak po prostu męczące. I tego nie dałoby się oglądać, ponieważ to non-stop skacze pomiędzy okienkami, więc to oczopląsu można dostać, a ja szanuję ludzi z epilepsją, więc nie robimy tego tutaj. Już wystarczy, że to, co dzieje się za mną, da się ledwo oglądać. Ale no, jak widzicie, ogólnie nie cieniowałam wszystkiego ręcznie. To było bardziej, żeby zrobić bazę, cieniowanie, nie cieniowanie, czyli te, te rozświetlenia, a potem skopiować wszystkie kolory i będzie dobrze. To, to była moja domena, to było moje motto, będzie dobrze. Dodatkowo zastanawiałam się, czy tego nie rzucić wiele razy, ponieważ to jest... To jest mimo wszystko robota. Jakby patrzycie na mnie jak na idiotę, macie rację, ale jednym z moich podstawowych błędów było złe wycieniowanie niektórych elementów, ponieważ o ile oczy, skóra, jak również ubrania zostały wycieniowane jakby, wiecie, światło padało z lewej górnej strony obrazka, tak włosy zostały wycieniowane jakby światło padało z prawej górnej strony obrazka, przez co wygląda to źle. Help. Ja, ja nie wiem, co mi się wydarzyło, ale jak widać, picrew. O mój Boże. Jakby ja na przestrzeni tego pytałam się was, co tam pododawać. Chcieliście krasnala? Dostaliście krasnala. Więc nie wiem, ja, ja jestem zmęczona <laughs> tym, sorry. Po prostu to jest takie, o mój Boże, ja już nie chcę. <laughs> Po prostu to, ile czasu mi to zajęło. Wydaje mi się, że w momencie, w, jakoś w połowie roboty wbiliśmy tysiąc subskrypcji, za co bardzo dziękuję. I z tego w ogóle powodu mamy Draw This in Your Style. Po więcej informacji zapraszam do specjalnego filmu z tym. W ogóle od jakichś dwóch tygodni przez zupełny przypadek mamy dwa filmy tygodniowo, co jest zabawne, bo to było bardzo nieplanowane. Zastanawiam się w ogóle, jak wam się podoba koncept rysowania wspólnego, czyli właśnie to, co pojawiło się w ostatnim filmie, czyli w czwartek, ponieważ w czwartek stwierdziliśmy, że hej, w sensie ja stwierdziłam, że hej, w sumie czemu nie, specjalny dzień, urodzinki, matko kochana, kolejne, więc zróbmy specjalny film dla was i, i to było to. Więc zastanawiam się, czy ten format powinien zostać, czy nie, także dajcie znać w komentarzach i jak wy to odebraliście. Więc co tam dalej jeszcze nam pozostało do omówienia? O mamciu, to zapewne jest jeden z dłuższych filmów na tym kanale, w sensie wiem, że mam filmy, które trwają po ponad godzinę, ale mimo wszystko picrew był wymagający dla mnie, ponieważ czułam się, jakby po prostu Woda z mózgu mi się robiła, bo to było bardzo szybkie zmienianie się pomiędzy jednym a drugim tematem. Z cyklu w jednym momencie robię to, w drugim momencie robię to, zapomniałam dodać tego, to trzeba to dodać, a potem się jednak zepsuło, ponieważ było coś tam źle wyeksportowane, bo był źle, zły rozmiar pliku, bo coś tam i to się źle skończyło, <laughs> bym powiedziała. Bo no co zrobisz, no. To jest mimo wszystko dużo roboty. To, że udało mi się to narysować w jakiś... Okej, uznajmy, że narysować udało mi się w dwanaście godzin, a potem to eksportowałam i importowałam do picrew, więc ramy czasowe są dość płynne. Ja bardzo przepraszam za to, ale no niestety tak jest. Tak to jest, kiedy się nie do końca liczy, ile czasu się spędziło nad daną rzeczą, ale bardzo przepraszam, to troszeczkę jest moja wina w tym momencie. Clickbait. Przepraszam, że staczam się do takich elementów. Wiem, że część z was mnie szanowała i że pewnie już nie, ale meh, picrew robimy. Czego się spodziewacie? Bo ja bólu gardła gadając o tym. I że tak to ujmę, dalej pod sam koniec musiałam również <laughs> zrobić w ogóle te ikonki, o czym zupełnie zapomniałam. I tutaj jeszcze śmieszniej. To chyba już robiłam na formacie sześćset na sześćset. Ale co? Best supported format dziewięćdziesiąt sześć na dziewięćdziesiąt sześć. Tego już nie downsizowałam i na szczęście tutaj nie było problemu. Wiem, że część z tego jest dość nieczytelna, ponieważ no, to jaka to jest część zostało zaznaczone po prostu kolorem czerwonym. Jeżeli to jest mała część, to średnio to widać, ale hej, zrobiłam również te ikonki, macie speedpaint za mną, jak to mniej więcej wyglądało, więc to jest mniej więcej historia tego, jak zrobiłam to picrew, jak mniej więcej działa to picrew, no i że to jest po prostu zrobione przez człowieka dla innego człowieka. E. Więc ja zdaję sobie z tego sprawę, że ten film jest już tak długi, więc lećmy do podsumowanka. Okej, więc łopanie, moi drodzy. Udało nam się to zrobić, szczerze mówiąc nie do końca wiem, jak to zaprezentować, więc tutaj po prostu puszczę parę przykładów. Ogólnie wy również już się bawiliście tym picrew na moim serwerze na Discordzie, dałam wam do tego link, więc ogólnie link do tego picrew zostawię w opisie tego filmu, jak również w przypiętym komentarzu. Ciągle mówię o tym Discordzie, więc do tego również zostawię linki w opisie i przypiętym komentarzu. Ogólnie pochwalcie się proszę, jakie rzeczy zrobiliście tym picrew, więc ja będę bardzo zadowolona po prostu widzieć, że to działa, faktycznie, fizycznie działa, bo to ile frustracji mi to przyprawiło, to jest po prostu, o matko kochana, nawet nie chcę o tym mówić, ale no zdajemy chyba sobie sprawę z tego, że to jest ciężka robota. Podziwiam wszystkich, którzy to robią po prostu, bo chcą. Ja niestety jestem speedrunnerem, który nie jest w stanie usiedzieć nad jednym rysunkiem więcej niż cztery godziny, więc... Więc no, to tyle. Tak naprawdę, czy mamy coś więcej do powiedzenia? Tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, zostawcie komentarz. By the way, zrobiłam sobie swój autoportret, bo testowałam jakieś brushe, ale tego nie nagrałam, więc wstawię to tutaj, bo nie mam gdzie, także plop. Tak, brushe są Nie, nie mój styl, ale są całkiem git. Ogólnie ja w tym stylu nie rysuję, jak zauważyliście po tym picrew, ale coś jest. Więc, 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 więc tak. Ogólnie mam nadzieję, że przetrwaliście ten filmik. Dajcie znać, czy powinnam zrobić tutorial, jak ogólnie uploadować te rzeczy i jak zrobić to szybciej, jak zrobić to w sposób przemyślany i, i, i tak. Może to komuś się przyda, może ktoś faktycznie będzie na tyle szalony, żeby również coś takiego zrobić, także dajcie znać w komentarzu. Tymczasem ja będę się zbierać, dopijać herbatę, a wy trzymajcie się ciepło i pa pa!